Uszanowanie. Dziś z Fleszem przychodzę do Was ja. Zaczynamy. Epic Games padło ofiarą ataku hakerów. Gigantowi stojącemu za Fortnite'em oraz legendarnym Unreal Engine niemałych kłopotów narobiła grupa Mogilewicz, którzy ogłosili, że weszli w posiadanie aż 189 GB danych należących do Epica. Według przechwałek hakerów firma miała się nawet rzekomo nie zorientować, że doszło do kradzieży. Wśród zdobytych danych znajdować się mają kody źródłowe, dane użytkowników w postaci e-maili, haseł, a nawet informacje dotyczące płatności. Jeśli wierzyć doniesieniom hakerów, Epic jest już czwartą dużą ofiarą tej stosunkowo niedawno założonej grupy. Już dziś premiera odświeżonej wersji kultowego FPS-a z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Remaster Dark Forces wypuszczony zostanie zarówno na PC-ty, konsole obecnej i poprzedniej generacji Microsoft i Sony oraz na Switcha. Mimo że Dark Forces przeniesione zostało na nowy silnik, pozostaje on wierny w swojej wizji oryginałowi, a głównym celem remastera jest wprowadzenie szeregu udogodnień pokroju większej liczby FPS-ów czy wyższych rozdzielczości. W chwili, kiedy to oglądacie, remaster powinien być już dostępny do zakupu. Według najnowszych doniesień studio Cloud Imperium Games, czyli twórcy stojący za Star Citizenem, miało dokonać niedawno dość poważnej redukcji etatów. Byli pracownicy ostatnio żalą się także na toksyczną atmosferę, jaka ma panować rzekomo w studiu. Wygląda więc na to, że nawet rekordowa zbiórka pieniędzy od fanów, dotychczas 667 milionów dolarów, nie gwarantuje bezpieczeństwa w obliczu kryzysu oraz, można założyć z pewną dozą prawdopodobieństwa, źle zarządzanego zespołu. Jest to niestety kolejna fala w ciągle rosnącej liście zwolnień.
In the Caribbean, there's a tale of a man who had nothing but desired
Ubisoft ogłosił wczoraj start pierwszego sezonu w Skull and Bones o nazwie Raging Tides, w którym gracze zmierzą się z pirackim lordem Philipem La Peste. W ramach sezonu gracze otrzymują trochę usprawnień w samej grze, wydarzenie sezonowe Tides of Terror o rosnącym poziomie trudności, które zakończy się starciem z bazą operacyjną sezonowego Złola. Do tego dostępne są nowe wydarzenia globalne, nowe zlecenia, a także nowe nagrody w tabeli liderów. Sezon jest dostępny oczywiście za darmo dla wszystkich posiadaczy gry lub grających w ramach darmowego triala.
in plague in his rage.
Now, run.
Ciekawie zapowiadająca się produkcja Heading Out polskiego studia Serious Sim dostało datę premiery. Zagrać będziemy mogli już 7 maja. Gra przygodowa ma nawiązywać do klasycznych filmów drogi i jego akcja dziać się będzie w Stanach Zjednoczonych w złotym okresie muscle carów. O samochód, jakim będziemy oczywiście przemierzać rozpoznawalne drogi, będzie trzeba dbać, a podczas podróży przyjdzie nam także na przykład pościgać się z innymi kierowcami lub uciekać przed stróżami prawa.
Second.
Nintendo pozwało twórców odpowiedzialnych za stworzenie emulatora Yuzu. Program ten umożliwiał uruchomienie w zasadzie dowolnej gry na Switcha, co okazało się dla Nintendo o tyle niefortunne, że przy jednoczesnym wycieku, jaki nastąpił przed premierą nowej Zeldy, piraci mogli zagrać jeszcze przed uczciwymi posiadaczami dedykowanej konsoli. Według giganta z Japonii przeszło milion osób miało nielegalnie uzyskać dostęp do gry za pomocą emulatora, co ich zdaniem uzasadnia ich roszczenia o uiszczenie rekompensaty finansowej oraz zaprzestania dystrybucji programu. Na dziś to tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego uszanowania.